Moja teściowa wlała coś dziwnego do mojego napoju, myśląc, że nie patrzę. Specjalny koktajl dla mojego ulubionego zięcia, powiedziała z uśmiechem. Podziękowałem jej i dyskretnie zamieniłem się szklankami z jej mężem, który zawsze krytykował moją karierę. 45 minut później. Mam na imię Julian Mercer, mam 32 lata. Jestem niezależnym fotografem z Asheville w stanie Carolina. Zbudowałem swoją firmę od zera. Wesela, dzika przyroda, sesje do magazynów. Tego typu praca, która pozwala opłacić rachunki, jeśli jesteś w tym dobry. A ja jestem. Ale dla moich teściów, zwłaszcza Diane, to nigdy nie było wystarczające. Jak tam twoje fotograficzne hobby? Zapytał Gerald podczas rodzinnej kolacji, nawet nie próbując ukryć pogardy. Był bankierem inwestycyjnym, człowiekiem, który mierzył sukces w metrach kwadratowych i opcjach na akcje. Każda niedzielna kolacja u nich wyglądała tak samo. Diane rozpieszczała swoją córkę, a Gerald przesłuchiwał mnie na temat moich finansów. Moja żona Haley ściskała mnie pod stołem za rękę. Niemy gest przeprosin za swoich rodziców. Przez cały tydzień byłem na zleceniu fotograficznym w Montanie, brodząc po kolana w śniegu, by sfotografować bizony dla National Geographic. Byłem wyczerpany, ale Hayley nalegała, że nie możemy opuścić urodzinowej kolacji jej matki. To tylko kilka godzin, obiecała. Powinienem był posłuchać tego niepokoju w żołądku, gdy Diane zagrodziła mi drogę w kuchni. Sposób, w jaki jej oczy nerwowo rozglądały się po pomieszczeniu, zanim podała mi drinka. Delikatne drżenie jej palców, gdy mówiła: zrobiłam go specjalnie dla ciebie. Coś było nie tak. Nie wiedziałem tylko jeszcze, jak bardzo. Z Hayley poznaliśmy się już kilka lat temu, z 6, na wystawie sztuki, gdzie prezentowano moje prace. Kończyła wtedy magisterkę z nauk środowiskowych, a ja dopiero zaczynałem zdobywać rozgłos. Od razu złapaliśmy kontakt. Rozumiała moje pragnienie, by uchwycić świat przez obiektyw, a ja podziwiałem jej pasję do jego ochrony. Jej rodzice to już inna historia. Od naszego pierwszego spotkania Gerald dał jasno do zrozumienia, że oczekiwał dla swojej córki kogoś innego. Kogoś z pracą za biurkiem, planem emerytalnym, samochodem służbowym. Kogoś dokładnie takiego jak on. Diane była subtelniejsza, chwaliła moje zdjęcia, ale pytała, kiedy zamierzam się w końcu ustatkować. Zapraszała mnie na rodzinne spotkania, a potem przedstawiała jako fotografa, a nie zięcia. Przez lata próbowałem ich do siebie przekonać. Przynosiłem na kolację drogie wino, pokazywałem opublikowane prace, wspominałem o prestiżowych klientach. Nic nie zmieniało ich przekonania, że jestem tylko epizodem w życiu ich córki. Faza, z której w końcu wyrośnie. W ostatnie Boże Narodzenie podsłuchałem rozmowę Diane przez telefon. Hayley mogła wyjść za Tomasa, wiesz? Ortopeda z rodziny z pieniędzmi. A wybrała tego kreatywnego. Sposób, w jaki zawiesiła głos przed słowem kreatywny, brzmiał, jakby mówiła o chorobie.
Gerald był bardziej bezpośredni. Gdy ogłosiliśmy z Hayley, że staramy się o dziecko, wziął mnie na bok. Dzieci są drogie, synu. Może pomyśl najpierw o prawdziwej pracy, zanim wprowadzisz dziecko na świat. Nigdy nie mówiłem Hayley o tych rzeczach. Kochała swoich rodziców mimo ich wad i nie chciałem zmuszać jej do wybierania stron. Uśmiechałem się więc, ściskałem dłoń Geralda przy każdym spotkaniu i komplementowałem kuchnię Diane i trzymałem swoje myśli dla siebie. Ale były znaki, które powinienem był potraktować poważniej. Sposób, w jaki Diane prosiła Hayley o pomoc w kuchni, gdy opowiadałem o udanym projekcie. Jak przypadkowo pomijała mnie na rodzinnych zdjęciach. Albo gdy Gerald sugerował terapię dla impulsywnych decyzji Hayley, patrząc mi prosto w oczy. Ignorowałem to wszystko, myśląc, że z czasem przyjdzie akceptacja. Ale myliłem się. W piątek, w dniu urodzin Diane, wróciłem z Montany z twarzą spaloną wiatrem i kartą pamięci pełną zdjęć, które mogłyby opłacić nasz kredyt na 3 miesiące. Byłem wykończony, ale wziąłem prysznic, założyłem koszulę i pojechaliśmy do domu rodziców Hayley, do ich kolonialnego domu w tej droższej części miasta. Kolacja zaczęła się normalnie. Gerald przechwalał się nowym kontraktem, Diane dbała o to, żeby każdy detal nakrycia stołu był okej, a brat Hayley, Owen i jego żona Vanessa prowadzili uprzejmą rozmowę. Sączyłem piwo i liczyłem minuty do wyjścia. Po daniu głównym Diane ogłosiła, że przygotowała swoją słynną sangrię na deser. Zniknęła w kuchni, a ja zaproponowałem pomoc przy szklankach. I wtedy to zobaczyłem. Miała dwie szklanki oddzielone od reszty. Gdy wszedłem, szybko dodała coś z małej fiolki do jednej z nich. To nie była żadna przyprawa czy ozdoba. Było to bezbarwne, bezzapachowe. Schowała fiolkę, gdy tylko usłyszała moje kroki. Och, Julian, mam to pod kontrolą, powiedziała zbyt radośnie. To jest dla ciebie, specjalny przepis dla mojego zięcia. Zaschło mi w gardle. Na powierzchni szklanki unosiła się ledwo zauważalna warstwa, która odbijała światło. Pomogę ci je zanieść, powiedziałem, biorąc obie szklanki, które przygotowała. W jadalni Gerald zerkał na telefon, ledwo podnosząc wzrok, gdy przyszedłem. Sangria, proszę pana. Powiedziałem i postawiłem przed nim tę podejrzaną szklankę. Sam wymówiłem się, że wolę wodę do deseru. 45 minut później Gerald był blady, spocony i pędził do łazienki. Odgłosy jego wymiotów rozchodziły się echem po całym domu. Twarz Diane pobladła, gdy zorientowała się, co się stało. Jej oczy spotkały się wtedy z moimi i zrozumiałem dwie rzeczy z absolutną pewnością. Teściowa próbowała mnie otruć i wiedziała, że ja o tym wiem. Nie zareagowałem, nie skonfrontowałem jej. Po prostu jadłem swój czekoladowy tort, podczas gdy Hayley biegała sprawdzić, co z ojcem.
W chaosie, który nastąpił, Gerald upierał się, że to zatrucie pokarmowe, a Diane bełkotała coś o zepsutych owocach morza. Po cichu schowałem do kieszeni szklankę, która była przeznaczona dla mnie. Coś się we mnie zmieniło. Gniew, który poczułem, nie był ani taki wybuchowy, ani nic. Był zimny, wyrachowany. Nie zamierzałem tego tak zostawić. Ale nie zamierzałem też walczyć na ich warunkach. Sprawię, że spojrzą w lustro i zobaczą, kim naprawdę są. A więc po kolacji wziąłem szklankę specjalnie dla Jasona, byłego klienta, który prowadził laboratorium. Zadzwoniłem z prośbą o przysługę. Osobista czy zawodowa? Zapytał, gdy wyjaśniłem, czego potrzebuję. Sprawa rodzinna, odpowiedziałem. 3 dni później oddzwonił. Julian, w tym napoju były benzodiazepiny. Nic śmiertelnego, ale wystarczająco dużo, by powalić kogoś na wiele godzin. Może nawet wywołać częściową utratę pamięci. Skąd to masz? Podziękowałem mu i poprosiłem o pisemny raport. Nie odpowiedziałem na jego pytanie. Tego wieczoru powiedziałem Hayley, że chciałbym na razie zrezygnować z niedzielnych obiadów. Powiedziałem, że muszę skupić się na nadchodzącej wystawie. Była rozczarowana, ale rozumiała. Nie powiedziałem jej jeszcze o wynikach badania. Najpierw potrzebowałem więcej informacji. Przez następne 2 tygodnie prowadziłem własne śledztwo. Diane miała receptę na Xanax od 3 różnych lekarzy. Przez lata podwajała, a nawet potrajała dawki. W miasteczku krążyły też plotki. Dziwne zachowania na imprezie u sąsiadów, oskarżenia o kradzież biżuterii w jej klubie golfowym. Historie, które jej rodzina usilnie próbowała zamieść pod dywan. Zebrałem wszystko i czekałem na odpowiedni moment. Nadchodził, gdy Hayley wspomniała, że jej mama potrzebuje zdjęć do profilu w mediach społecznościowych. Sama poprosiła, żebyś to ty je zrobił. Powiedziała zaskoczona, a ja się zgodziłem. W sobotę pojawiłem się w ich domu sam. W jednej ręce miałem torbę ze sprzętem, w drugiej zapieczętowaną kopertę. Diane już czekała, ubrana elegancko, makijaż perfekcyjny. Gerald jest w biurze, wyjaśniła. Zanim zaczniemy, powiedziałem cicho, pomyślałem, że powinnaś to zobaczyć. Podałem jej kopertę z raportem toksykologicznym oraz wydrukami jej licznych recept. Jej ręce zaczęły drżeć, gdy to czytała. To absurd. Nigdy bym... Oboje wiemy, co się stało, przerwałem jej. Tego, czego nie wiem, to dlaczego. Jej twarz stężała. Nie jesteś wystarczająco dobry dla mojej córki i nigdy nie będziesz. Mężczyzna powinien zapewniać bezpieczeństwo, a nie robić zdjęcia. A odurzanie męża swojej córki to twoim zdaniem bezpieczeństwo? Zapytałem spokojnie. To nie miało ci zaszkodzić, tylko cię rozchorować, sprawić, żebyś przegapił tę idiotyczną wystawę, o której mówisz od miesięcy. Pokazać Hayley, że jesteś nieodpowiedzialny.
Pozwoliłem, by jej słowa wybrzmiały w powietrzu. Teraz posłuchaj, powiem ci, co będzie dalej. Powiesz Geraldowi, co zrobiłaś, a potem oboje zaczniecie traktować mnie z szacunkiem. Nie dlatego, że nagle mnie polubiliście, tylko dlatego, że alternatywa dla Hayley, no to jest to, że dowie się, kim naprawdę są jej rodzice. Diane zaśmiała się, ale ten śmiech brzmiał pusto. Nigdy nie uwierzę tobie zamiast nam. Może nie, ale uwierzę raportowi z laboratorium i receptom, i sąsiadom, których od siebie odsunęliście. Zaryzykujesz relację z własną córką? Wyszedłem, nie robiąc ani jednego zdjęcia. Tego wieczoru Diane zadzwoniła do Hayley zapłakana, twierdząc, że podczas sesji byłem nieodpowiedni, że wrogi i agresywny. Gdy Hayley mnie skonfrontowała, nie mogłem już dłużej milczeć. Pokazałem jej wszystko. Raport z laboratorium, recepty, a nawet wiadomości tekstowe od jej matki, które przez lata stawały się coraz bardziej wrogie. Moja mama nigdy tego by nie zrobiła. Powtarzała, ale w jej głosie brakowało przekonania. Następnego dnia skonfrontowała się z rodzicami. Mnie przy tym nie było. Kiedy wróciła do domu, miała czerwone oczy od płaczu. Tata mówi, że to wszystko nieporozumienie, że próbujesz nas poróżnić, bo jesteś niepewny swojej kariery. Skinąłem głową, spodziewałem się tego. A ty, co o tym myślisz? Zapytałem. Nie odpowiedziała. Po prostu położyła się do łóżka i odwróciła plecami. Walczyłem, ale jakoś wpadłem jeszcze głębiej w ich pułapkę. Teraz to ja byłem czarnym charakterem w ich historii, a oni zasiali wątpliwości w jedynej osobie, na której opinii naprawdę mi zależało. Przez 2 tygodnie Hayley ledwo się do mnie odzywała. Chodziła do swoich rodziców sama, wracała z zaczerwienionymi oczami i coraz większymi wątpliwościami. Rzuciłem się w wir pracy, spędzając długie godziny w studiu, czekając, aż burza minie. Wtedy przyszedł do mnie pakunek, bez nadawcy, tylko moje imię zapisane nieznanym charakterem pisma. W środku był pendrive i krótka notatka. Powinieneś to zobaczyć. Podpisana Vanessa, żona Owena. Na pendrive'ie znajdowały się pliki wideo, nagrania z domowego monitoringu z domu Geralda. Znaczniki czasowe wskazywały wieczór kolacji. Na nagraniu widać było w kuchni Diane, jak wyraźnie coś dodaje do drinka. Potem mnie, jak wchodzę i zabieram szklanki. A potem Geralda, jak pije z tej zatrutej. Ale było też więcej. Kolejne nagrania były już po naszym wyjściu. Diane krzyczała na Geralda, obwiniając go o wypicie niewłaściwego drinka. A on wrzeszczał z powrotem. To nie pierwszy raz, kiedy robisz coś takiego. Oglądałem nagranie 3 razy, próbując zrozumieć, co widzę. Nie tylko potwierdzenie jej działań, ale dowód na schemat. Dowód, że Gerald o wszystkim wiedział. Kolejny plik był sprzed 2 dni po kolacji. Diane i Gerald kłócili się w salonie o mnie. On wie, co zrobiłaś, powiedział Gerald. I co z tego, powiedziała Diane. To jego słowa przeciwko mojemu, a Hayley nigdy nie wybierze jego ponad rodzinę. A jeśli to zrobi, to nie jest córką, którą wychowałam, dodała chłodno.
Nie martw się, już zaczęłam z nią rozmawiać o ich problemach małżeńskich. Sadzę nasiona. Zanim skończę, sama złoży pozew o rozwód i będzie myśleć, że to był jej pomysł. Zamknąłem laptopa, ręce mi drżały. To nie chodziło tylko o mnie. To był systematyczny plan kontroli jej życia, odseparowania jej od każdego, który nie pasował do ich wizji. Robili to pewnie od lat. Natychmiast zadzwoniłem do Vanessy. Dlaczego mi to wysłałaś? Bo zrobili mi to samo, gdy poślubiłam Owena. Przez 2 lata próbowali nas rozdzielić. Mówili, że nie jestem wystarczająco dobra. Prawie im się udało. Dlaczego o tym nie powiedziałaś? Owen nic nie wie. On czci swojego ojca. Wierzy we wszystko, co mówi. Próbowałam mu powiedzieć, ale uważa, że jestem paranoiczką. Po prostu nie mogłam patrzeć, jak robią to komuś innemu. Następnego dnia otrzymałem SMS-a od Geralda. Powinniśmy porozmawiać jak mężczyźni, bez żon. Spotkaliśmy się w jego klubie golfowym. Czekał w prywatnym pokoju, popijając bourbona. Julian zaczął. To skomplikowane. Moja żona potrafi być trudna, nadopiekuńcza, ale ma dobre intencje. Odurzenie kogoś to dobre intencje? Zapytałem. Machnął ręką lekceważąco. Nieporozumienie. Diane bierze leki na stany lękowe, pewnie pomyliła szklanki. Mam nagrania z monitoringu, Gerald. Jego twarz natychmiast się zmieniła. Zesztywniała i stała się zimna. Czego chcesz? Pieniędzy? O to tutaj chodzi? Zawsze wiedziałem, że ożeniłeś się z Hayley dla pieniędzy. Chcę tylko, żebyście dali nam spokój, powiedziałem spokojnie. Przestańcie próbować przekonać Hayley, że nie jestem wystarczający. Przestańcie mieszać się w nasze małżeństwo. Gerald pochylił się do przodu. Myślisz, że to pierwszy raz, kiedy mamy do czynienia z kimś takim jak ty? Z ludźmi, którzy chcą wykorzystać naszą rodzinę? Roześmiał się. Hayley wróci tam, gdzie jej miejsce. Zawsze wraca. Zapytaj ją o Tomasa, narzeczonego przed tobą. O czym ty mówisz? Hayley była zaręczona, zanim cię poznała. Fajny facet, lekarz. Nie podobało nam się jego pochodzenie. Zajęło nam 6 miesięcy, żeby przekonać ją, że to nie ten. Zerwała zaręczyny, wróciła do domu zapłakana, do tatusia. Historia lubi się powtarzać, synu. W drodze do domu zadzwoniłem do Bethany, współlokatorki Hayley z czasów studiów. Thomas? O Boże, to było straszne. On był dla niej idealny, ale jej rodzice przekonali, że ją zdradza. Podrzucili dowody. Próbował powiedzieć jej prawdę, ale już mu nie ufała. Więc wzorzec był jasny. To nie chodziło tylko o mnie. To była kwestia kontroli, pełnej kontroli nad życiem ich córki. I robili to już wcześniej. Nie skonfrontowałem od razu Hayley. Zamiast tego zacząłem zabierać każdy możliwy dowód. Skontaktowałem się z Thomasem, który na początku był niechętny. Gdy wyjaśniłem sytuację, przesłał mi stare e-maile między nim a Hayley, pokazujące, jak ich rodzice systematycznie podkopywali ich związek.
Skontaktowałem się też z innymi byłymi partnerami, którzy tajemniczo zniknęli z jej życia. I przyjaciółmi też. Wzór powtarzał się. Każdy, kto wspierał jej niezależność, był stopniowo wypychany z jej życia. Vanessa przesłała mi więcej nagrań z monitoringu. Diane i Gerald rozmawiali o swoich planach wobec nas. Jak się rozwiodą, przekonamy ją, żeby wróciła do domu, mówił Gerald na jednym z nagrań. Będzie mogła zarządzać fundacją, poznać odpowiednich mężczyzn. Zebrałem wszystko na jednym pendrive'ie. Następnie zaprosiłem Owena i Vanessę na kolację, nie mówiąc nic Hayley. Miałem zamiar zburzyć wizerunek jej rodziny przy deserze. Podłączyłem laptopa do telewizora. Jest coś, co musicie zobaczyć, powiedziałem. Przez następną godzinę oglądaliśmy nagrania razem. Hayley siedziała nieruchomo, blada jak ściana. Owen kręcił głową, powtarzając pod nosem, to nie są moi rodzice. Gdy film się skończył, Hayley odwróciła się do mnie ze łzami płynącymi po policzkach. Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej? Bo chciałem, żebyś zobaczyła to sama, odpowiedziałem. To wszystko. Nie tylko to, co zrobili mnie, ale to, co robią tobie przez całe twoje życie. A Owen wstał wściekły. To zmanipulowane nagrania. Moi rodzice by tego nie zrobili. Vanessa dotknęła go w ramię. Zrobili to też nam, Owen. Dlaczego myślisz, że nagle zaczęli mnie lubić po tym, jak urodził się James? Bo wnuk dał im przewagę. Nigdy mi o tym nie mówiłaś. Próbowałam, ale nie chciałeś słuchać. Tego samego wieczoru Hayley położyła się obok mnie w łóżku. Potrzebuję czasu, żeby to wszystko przetrawić, powiedziała cicho. Ale wierzę ci i przepraszam, że w ciebie zwątpiłam. Następnego ranka Diane zadzwoniła do Hayley. Włączyła głośnik. Kochanie, pomyślałam, że może powinnaś u nas trochę pomieszkać, powiedziała radośnie. Twój ojciec i ja martwimy się o ciebie. Małżeństwo bywa trudne, a czasem rozłąka przynosi jasność. Mamo, widziałam nagrania. Jakie? Z monitoringu, na których widać, jak dosypujesz coś do jego drinka. Jak razem z tatą planujecie rozbić moje małżeństwo. Hayley, cokolwiek ci pokazał, to było zmanipulowane. Wiesz, że Julian był zawsze zazdrosny o naszą rodzinę. Przestań. Przyjedziemy dziś wieczorem wszyscy. Owen, Vanessa, Julian i ja. Porozmawiamy o tym jak rodzina. Koniec z kłamstwami. Po rozłączeniu rozmowy Hayley odwróciła się do mnie. Będą wszystkiemu zaprzeczać. Spróbują odwrócić wszystko przeciwko tobie. Kiwnąłem głową i powiedziałem, wiem. To co teraz? Po raz pierwszy od tygodni się uśmiechnąłem. Myślę, że twoi rodzice poznają w końcu prawdziwego mnie. Tego, który nie robi tylko zdjęć, ale wie, jak opowiadać historię. Tego wieczoru przyjechaliśmy do domu Geralda i Diane z moim sprzętem. Owen i Vanessa już tam byli, sztywno siedzieli w salonie. Gerald wyglądał na pewnego siebie. Z tego co rozumiem, doszło do nieporozumienia.
Żadnego nieporozumienia, przerwałem, ustawiając statyw. Dokumentuję tę rozmowę. Diane przerwała. To prywatna rozmowa, nie zgadzam się. Dokładnie, sprawa rodzinna, a ja jestem rodziną. Mimo że bardzo się staraliście temu zaprzeczyć. Przez następne 2 godziny przedstawiliśmy wszystko. Drink, manipulacje, Thomas. Inni byli partnerzy. Wzorzec, który kształtował całe życie Hayley i Owena. Gerald i Diane oczywiście wszystkiemu zaprzeczali. Nazwali mnie niestabilnym manipulantem. Ale z każdym ich zaprzeczeniem pokazywałem kolejne nagranie, kolejny e-mail. Ich twarze bledły, zaprzeczenia były coraz słabsze. W końcu Hayley wstała. Kocham was, jesteście moimi rodzicami, ale to, co zrobiliście, jest niewybaczalne. Nie macie już prawa kontrolować mojego życia. Owen pokiwał głową. Jesteśmy dorośli. Sami wybieramy partnerów. Sami decydujemy o naszej drodze. Diane zaczęła płakać. Nie z żalu, ale z poczucia utraty kontroli. Gerald wyglądał na oszołomionego, jakby nie mógł pojąć, że jego dzieci mu się sprzeciwiły. Gdy szykowaliśmy się do wyjścia, podałem Geraldowi pendrive. Tu jest wszystko. Nagrania, maile, zeznania. Możecie go zatrzymać. Co to ma niby znaczyć? Zapytał. To znaczy, że nie zrujnuję twojej reputacji, dzieląc się tym z kimkolwiek. To skrzywdziłoby Hayley, a nigdy bym tego nie zrobił. Zawiesiłem głos. Ale jeśli jeszcze raz spróbujesz wtrącać się w nasze małżeństwo, jeśli jeszcze raz spróbujesz manipulować Hayley albo mówić przeciwko mnie, kopie trafią do każdego członka klubu twojego golfowego, do twoich wspólników, twojego ukochanego kręgu towarzyskiego. Po raz pierwszy, odkąd go poznałem, Gerald spojrzał na mnie z czymś, co przypominało szacunek. Zlekceważyłem cię. Tak, odpowiedziałem, zlekceważyłeś. Minęło 6 miesięcy. Hayley i Owen rozpoczęli terapię, by przepracować szkody wyrządzone przez rodziców. Diane i Gerald trzymali się na dystans, od czasu do czasu wysyłając wiadomości, ale szanowali ustalone granice. W okresie świąt zaprosili nas wszystkich na kolację. Nowy początek, brzmiało zaproszenie. Nadal są moimi rodzicami, powiedziała Hayley. I próbują. Zgodziłem się, ale nie byłem na tyle naiwny, by wierzyć, że się zmienili. Gdy przyjechaliśmy, wszystko wydawało się normalne. Diane przygotowała ucztę. Gerald był czarujący, pytał o moje najnowsze projekty z pozornie szczerym zainteresowaniem. Po kolacji zaprosił mnie do swojego gabinetu. Mam dla ciebie propozycję, powiedział, nalewając mi whisky. Myślałem o twojej karierze. Fotografia, no cóż, nieźle ci idzie. Ale rozważałeś może dywersyfikację? Mógłbym wprowadzić cię do mojej firmy, ścieżka do stanowiska wspólnika. Wynagrodzenie byłoby znaczne. Wziąłem szklankę, ale nie napiłem się. Dlaczego miałbyś to zrobić? Jesteś rodziną i szanuję to, jak poradziłeś sobie z nieprzyjemnością. Chroniłeś moją córkę, jednocześnie nie ustąpiłeś. Tak postępuje prawdziwy mężczyzna.
Odstawiłem nietkniętą szklankę. Doceniam ofertę, ale nie. Uśmiech na jego twarzy stężał. Julian, bądź rozsądny, to gałązka oliwna. Sposób, byśmy ruszyli do przodu. Nie, powtórzyłem. To kolejna próba kontroli. Nie możesz mnie kupić, Gerald. Nie możesz znieść tego, że Hayley kocha mnie dokładnie takim, jakim jestem. Nie bądź głupcem, syknął. Zrzucił w ten sposób swoją maskę. Każdy ma swoją cenę. Wstałem. Tu się mylisz i właśnie dlatego nigdy nie zrozumiesz swojej córki. Wróciłem do jadalni, gdzie Diane pokazywała Hayley albumy ze zdjęciami. Spójrz na to, mówiła. Byłaś taka szczęśliwa, gdy mieszkałaś w domu. Hayley spojrzała na mnie z drugiego końca pokoju. W moim spojrzeniu odczytała, że coś się wydarzyło. Skinąłem lekko głową. Wstała. Mamo, tato, powiedziałem głośno. Muszę wam coś powiedzieć. Wszyscy spojrzeli w jej stronę. Spodziewamy się dziecka, ja i Julian. Jestem w trzecim miesiącu. Ich zaskoczenie było autentyczne. Diane pierwsza się otrząsnęła, rzuciła się do córki ze łzami w oczach. Gerald podszedł wolniej, spoglądając to na Hayley, to na mnie. Gratulacje, powiedział sztywno. Dziękuję, odparłem, a potem ściszyłem głos tak, by tylko on słyszał. To dziecko nie będzie pionkiem w waszych gierkach, obiecuję ci. Jego twarz spochmurniała, ale on skinął głową, zrozumiał przesłanie. Gdy wracaliśmy do domu, Hayley ścisnęła moją dłoń. Nigdy się nie zmienią, prawda? Nie, powiedziałem szczerze, ale będą musieli zaakceptować to, że my się nie zmienimy. 3 tygodnie później przyszło polecone pismo od prawnika Geralda. W środku był akt własności do domu, który dotąd wynajmowaliśmy, oraz dokumenty prawne ustanawiające fundusz powierniczy dla naszego nienarodzonego dziecka. Bez listu, bez warunków, bez żadnych haczyków. Po prostu przekazanie majątku, czyste i nieodwołalne. To nie były przeprosiny, on nie był do nich zdolny. Ale było to uznanie. Być może jedyne, na jakie było go stać, że wygraliśmy. Nasza córka urodziła się latem. Nazwaliśmy ją Eliza na cześć mojej babci. Gdy Diane i Gerald przyszli do szpitala, przynieśli prezenty, ale trzymali się z szacunkiem na dystans. Rozczulali się nad dzieckiem, zrobili zdjęcia i wyszli. Bez prób dawania nam rad wychowawczych czy finansowych. Mijały miesiące, a nasza relacja z nimi ustabilizowała się. Przypominało to coś normalnego. Nigdy nie przeprosili za to, co zrobili, ale przestali kontrolować życie Hayley i podważać moją karierę. Pewnego wieczoru, gdy obrabiałem zdjęcia w swoim studiu, Hayley weszła, niosąc Elizę. Dzwoniła mama, chce, żebyśmy przyjechali na Boże Narodzenie. Oderwałem wzrok od komputera. A ty co o tym sądzisz? Myślę, że powinniśmy pojechać, odpowiedziała. Ale na naszych warunkach. Śpimy w hotelu, nie u nich. Wyjeżdżamy, kiedy chcemy. Żadnego niestrzeżonego czasu z Elizą.
Kiwnąłem głową. Brzmi rozsądnie. Usiadła obok mnie, lekko kołysząc dziecko. Wiesz, kiedyś myślałam, że sukces to spełnianie oczekiwań rodziców, zdobycie ich aprobaty, spełnienie wymagań. Spojrzała na naszą córkę, a potem na mnie. Teraz wiem, że sukces to podejmowanie decyzji, z których mogę być dumna, trwanie przy tych, których kocham. 2 tygodnie przed Bożym Narodzeniem przyszła duża koperta od Geralda. W środku był błyszczący folder z rocznym raportem jego firmy. Moje zdjęcia pojawiały się na każdej stronie. Pejzaże, portrety, ujęcia architektoniczne. Wszystko wykonane na moich warunkach, bez jego ingerencji. Dołączona była krótka notka. Zatrudniłem najlepszego fotografa, jakiego znam. Pomyślałem, że może będzie chciał mieć egzemplarz. To nie było przebaczenie ani pojednanie. To było coś innego. Szacunek może. Uznałem, że odniosłem sukces po swojemu, nie jego sposobem. Nie zadzwoniłem, by podziękować. Oboje wiedzieliśmy, że tu nie chodziło o wdzięczność. Chodziło o uznanie nowych granic, nowej rzeczywistości. Wiosną otworzyłem własną galerię w centrum Asheville. Podczas uroczystego otwarcia Hayley stała obok mnie z Elizą na biodrze. Rodzice przylecieli z Oregonu. Przyjaciele i klienci wypełnili przestrzeń, podziwiając zdjęcia, które robiłem przez lata. Geralt i Diane też się pojawili pod koniec wieczoru. Nie byli długo. Diane przez chwilę trzymała Elizę pod czujnym okiem Hayley. Geralt uścisnął mi dłoń, skinął głową w kierunku zdjęć z autentycznym uznaniem i wyszedł, nie dając żadnych rad. Gdy zamykaliśmy tego wieczoru galerię, Hayley zapytała: Myślisz, że się zmienili? Zastanowiłem się. Nie, odpowiedziałem w końcu. Ale zaakceptowali, że nie mogą nas zmienić, a czasem to wystarczy. Później, gdy siedzieliśmy na werandzie, patrząc na gwiazdy nad górami, a Eliza spała w swoim łóżeczku, uświadomiłem sobie coś, czego wcześniej nie umiałem nazwać. Nie wygrałem, grając w grę Geralda i Diane. Wygrałem, odmawiając w niej udziału. Trwałem przy swoim, chroniłem to, co miało znaczenie. Zbudowałem życie według własnej definicji sukcesu. Nie intrygą, nie manipulacją, ale uczciwością i cichą wytrwałością. I to była najbardziej satysfakcjonująca zemsta ze wszystkich. Żyć dobrze na własnych zasadach, z rodziną, którą kocham, u boku. Dziękuję, drodzy słuchacze, za wysłuchanie do samego końca. Zostawcie proszę subskrypcję, komentarz i polubienie, jeżeli podobała wam się ta historia. Do usłyszenia.